Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Józef Korbas, który urodził się 11 listopada 1914 w Krakowie, polski piłkarz, napastnik oraz trener piłkarski. W latach 1937-1938. Kariera seniorska 1928 Nadwiślan Kraków, a potem 1935 Cracovia, 54 bramki. 69 razy go wystawiono w podstawowym składzie. Grał też dla reprezentacji Polski w roku 1937 i zdobył 4 bramki.